Dobra, gruchaczu, dziś pogadamy o Amazonie, ale nie w tym plastikowym stylu analityków, którzy czytają raporty, jakby im ktoś grzał krzesło od spodu. Dziś rozbierzemy tę spółkę na części jak kurzony mechanik, który właśnie odkrył, że ktoś lał do silnika to, co znalazł w piwnicy i modlił się, żeby jakoś to jechało. Rynek przez lata robił z Amazona mema. Wielki kolos, co niby rośnie, ale wolniej niż twoje odsetki na koncie oszczędnościowym. Wszyscy mówili, że AWS zwalnia, AI uciekł, konkurencja ich dogoniła, a Amazon w tym czasie siedział cicho, dłubał przy swojej infrastrukturze i przygotowywał coś, co, jak zaraz zobaczysz, wygląda bardziej jak powrót końcowego bossa, a nie kolejny nudny kwartał z e-commerce. I dzisiaj właśnie w to wchodzimy. W moment, w którym Amazon ściąga rękawiczki, wyciąga ciężkie działa, a AWS odpala takie przyspieszenie, że reszta rynku wygląda, jakby grała w innej lidze, na innym sprzęcie i z innym budżetem. Więc usiądź wygodnie, zamknij te nerwowe wykresy, przestań macać portfel, jakbyś miał tam magiczny amulet i przygotuj się. Bo segment pierwszy zaczyna się jak zderzenie z ciężarówką pełną serwerów, gru, gru i szybkie gruchnięcie, zanim lecimy dalej. Do 30 listopada macie ostatnią szansę zgarnąć Investing Pro z rabatem aż 75% z mojego linku w opisie. Więc jeśli chcecie sobie to spokojnie sprawdzić, przetestować i obczaić wszystkie funkcje, to teraz jest moment, bo taniej już raczej nie będzie. Nie będę przeciągał, bo o tym, czym jest Investing Pro, nawijałem już tyle razy, że nawet moja sowa w awatarze ma déjà vu. Link w opisie i komentarzu, a więc klikacie, testujecie i lecimy dalej. A dla tych, którzy już kupili z mojego linka, z całego sowiego serducha dziękuję. Gru, gru, gru. No i skoro już ogarnęliśmy Investing Pro, to dorzucę wam jeszcze jedną ważną rzecz. Koniec roku nadciąga szybciej niż korekta po złych wynikach, więc to najlepszy moment, żeby ogarnąć swoje limity IKE i IKZE, zanim wam przepadną jak zyski u gruchacza, który sprzedaje na dołku. A gdzie to zrobić? Na XTB, bo tam zakładacie IKE, IKZE w kilka minut, handlujecie bez prowizji do 100 tysięcy euro miesięcznie, a do tego, jak wejdziecie z kodem SOWKA, dostajecie darmowy kurs dla początkujących gruchaczy, żebyście nie latali po rynku jak kurczak bez głowy. Tyle. Klikacie, ogarniacie limity i nie płaczecie w styczniu, a teraz wracamy do odcinka gru gru. No więc słuchaj, gruchaczu, Amazon, ten przez lata wyśmiewany lager, co to w Mag 7 robił bardziej za tło niż za gwiazdę, nagle wstał z ziemi i odpalił taki wjazd, że konkurencji zaczęły się gotować serwery od samego patrzenia. I nie, to nie jest żadne magiczne odrodzenie z popiołów, to jest AWS, czyli segment, który ma marże tak tłuste, że jakby były smażone na maśle klarowanym, to lekarze dostawaliby udar od samego widoku. AWS wali 30-35% marży operacyjnej, jakby to była gra na najniższym poziomie trudności. A e-commerce, tam Amazon robi marże jednocyfrowe, takie malutkie, że trzeba je szukać lupą, jak resztek godności po zakupach na raty 0%. I tu masz odpowiedź, dlaczego cały rynek dostał gęsiej skórki, kiedy AWS nagle przypomniał sobie, że potrafi rosnąć szybciej niż panika na forum inwestorów. Po 11 kwartałach ślimaczenia AWS odpalił ponad 20% wzrostu rok do roku. To nie jest wzrost, to jest uderzenie łopatą w potylicę. Rynek chciał powolnego odbicia, a dostał pierniczone przyspieszenie światła. I to nie prezentuje się jako jednorazowy wyskok. Backlog, czyli kolejka zamówień, która decyduje o tym, czy firma ma przyszłość, czy tylko ładne logo, przywalił do 200 miliardów dolarów. A najlepsze, to nawet nie liczy październikowych umów, które same w sobie przebiły cały wolumen transakcji z trzeciego kwartału. To nie jest popyt, to jest oblężenie. Klienci walą do Amazona jak tłum desperatów do karczmy po darmowej dolewce, a teraz wisienka. Przychody Amazona przebiły 180 miliardów dolarów, a zysk operacyjny, mimo kilku jednorazowych kosztów, które były tak wysokie, że przeciętny inwestor dostałby od nich bólu fantomowego portfela, i tak wyszedł na ponad 17 miliardów. A gdyby te jednorazowe koszty wyciąć, wynik byłby jeszcze wyższy. I to wszystko w okresie, w którym spółka wali capex tak potężny, że większość firm z S&P 500 poskładałaby się po tygodniu. I najlepsze, mimo tych inwestycji, mimo tego żaru, mimo tego tempa, Amazon nadal generuje wolne przepływy pieniężne. Czyli to, co reszta firm musi pożyczać na kolanach, Amazon robi mimo tego, że sypie miliardami na centra danych, jak święty Mikołaj na sterydach rozdający prezenty. Tylko że jego prezenty to infrastruktura AI o skali, przy której Google i Microsoft wyglądają jak dzieciaki składające komputer z Allegro częściami RGB Gaming Edition. AWS wrócił, Amazon wrócił, a rynek dopiero się budzi i próbuje zrozumieć, jakim cudem firma, którą wielu spisywało na straty, zaczyna trzaskać takie wyniki, że konkurencja powinna siedzieć z wiadrem zimnej wody i szukać sposobu, jak teraz nie utonąć. I to jest dopiero segment pierwszy. Dalej będzie tylko brutalniej. Gru, gru. Jeżeli myślałeś, że Amazon dużo inwestuje, to weź, proszę, połóż się na chwilę i ochłoń. Bo to, co ta firma robi z capexem, to nie są inwestycje. To jest rozpłatanie budżetu wzdłuż kręgosłupa i wpakowanie całej zawartości w centra danych, żeby potem AWS mógł mielić klientów szybciej niż blender miksujący cegły. W ciągu ostatnich 12 miesięcy Amazon wywalił na capex jakieś 125 miliardów dolarów. Tak, miliardów dolarów w rok. To jest poziom wydatków, przy którym inne korporacje robią naradę kryzysową i zastanawiają się, czy zwolnić 5000 osób, czy tylko 3000 i jeszcze podnieść ceny papieru toaletowego. A Amazon? Amazon robi to dopiero rozgrzewka, bo te 125 miliardów nie poszło na kawę, biurka czy startupy dla PR-u. To poszło na gigawatowe centra danych pod AI, przy których dotychczasowa infrastruktura wyglądała jak modem z lat 90. To trzeba było restartować, bo mama podniosła słuchawkę. Amazon podwoił moce AWS względem 2022 roku, a plan do 2027 to, zgadłeś, kolejne podwojenie. Firma buduje infrastrukturę w takim tempie, że jakby tempo wzrostu centrów danych porównać do przyrostu naturalnego, to demografowie dostaliby orgazmu analitycznego. I teraz creme de la creme, Amazon nie tylko buduje hale i rury z prądem. Amazon buduje własne chipy AI, Trainium 2 i Trainium 3 i robi to z taką agresją, że Nvidia pewnie sprawdza codziennie, czy czasem ktoś im nie podjada kanapek z lodówki. Trainium 2 to już miliardowy biznes, który rośnie 150% rok do roku. A Amazon mówi tylko jedno, to dopiero wstępniak. Do tego dorzucasz Bedrock, system inferencyjny, który ma być największą maszyną wnioskowania AI na tej planecie. Jeżeli to dowiozą, to EC2 będzie wyglądał jak rozdział wstępny w podręczniku o AWS. A jakby było mało, Amazon dołożył jeszcze strategiczne kolaboracje, które robią takie wrażenie, jakby firma sama chciała pokazać rynkowi, patrzcie, jak się robi sojusze, a nie te wasze tandetne partnerstwa od marketingu. Anthropic, Amazon, największy udziałowiec. Anthropic, największy klient AWS. OpenAI, zobowiązania na 38 miliardów dolarów, tysiące GPU, decyzja, trenujemy u was. To jest tak jednostronne zwycięstwo AWS, że gdyby to była gra komputerowa, sędzia już by przerwał mecz, bo przeciwnicy zaczynają płakać. Oczywiście taki capex miażdży wolne przepływy pieniężne, ale to nie jest problem, to jest zamierzone. Amazon nie próbuje wyglądać ładnie w krótkim terminie. Amazon buduje bastion AI, który przez następne 10 lat będzie doił rynek jak automatyczna dojarka przyspieszona 5 razy. I to jest właśnie segment drugi, nie wydatki, tylko największy atak infrastrukturalny w historii chmury, dzięki któremu każdy konkurent Amazona będzie wyglądał jak dziecko próbujące odpalić elektrownię atomową z baterii AA. Segment trzeci będzie jeszcze bardziej jadowity. Gru, gru. I teraz dochodzimy do momentu, w którym muszę ci powiedzieć coś niepopularnego. Rynek kompletnie przespał moment, w którym Amazon przestał być zmęczonym klocem z zadyszką, a stał się maszyną oblężniczą o napędzie AI, która zaraz przejedzie pół indeksu S&P, jak kombajn po polu suchych badyli. Bo spójrz, co tu się odpiernicza w liczbach. Amazon siedzi na ponad 94 miliardach dolarów gotówki, czyli na takiej stercie pieniędzy, że wielu krajom starczyłoby to na budżet, armię i jeszcze zostawiłoby trochę na pokaz fajerwerków z okazji udanego zamknięcia roku. A z drugiej strony ma 135 miliardów dolarów długu i leasingów, czyli nic dramatycznego, jak na firmę, która sama z siebie generuje Przepływy większe niż przychody niektórych globalnych koncernów. A teraz creme brulee tej sytuacji. EPS Amazona rośnie szybciej niż przychody. Tak, gruchaczu, firma, która inwestuje jak pijany książę w imperium AI, jednocześnie zwiększa swoją rentowność. To jest, jakby ktoś jednocześnie jadł 6000 kalorii dziennie i chudł. Nie powinno działać, a jednak działa. I konsensus analityków? Prognozy są takie, że EPS będzie przez kolejne lata zapieprzał w tempie dwucyfrowym, a potem przebije 14 dolarów na akcję po 2030 roku. A to oznacza, że jeżeli rynek nie zwariuje i nie postanowi nagle wyceniać technologicznych gigantów jak warzywniaka po remoncie, to kapitalizacja Amazona ma wszelkie powody, żeby dojść do 5 bilionów dolarów. Tak, bilionów, tak, 5, tak, Amazon. A teraz smaczek. Forward PE Amazona kręci się wokół 30. Poziomu tak niskiego, że jakbyś to pokazał inwestorom z 2020 roku, to by cię oskarżyli o fałszowanie danych i próbę wyłudzenia ich logówki. To jest najbardziej konserwatywna wycena Amazona od 2023 roku i to w momencie, kiedy spółka ma najwyższe marże w historii AWS, ma największy popyt w historii AWS, ma największy backlog w historii AWS, ma największy capex w historii firmy, ma największy przyrost mocy AI w historii całego rynku i po raz pierwszy od lat przyspiesza szybciej niż konkurencja. Czyli rynek siedzi, patrzy na to wszystko i mówi: forward PE 30, może będzie rosło, może nie. Wiesz, co to znaczy? Że rynek ma refleks jak ślimak w stanie hibernacji. Bo gdy Amazon wchodził w podobne cykle wcześniej, w latach, kiedy też inwestował agresywnie, to jego wycena zawsze odlatywała jak dron, którego pilot zasnął z palcem na max throttle. A teraz rynek dalej rysuje kreski i udaje, że nie widzi słonia w pokoju. Tylko że ten słoń ma na sobie egzoszkielet, 128 terabajtów RAM, chmurę AI i marżę 35% i właśnie dlatego segment czwarty będzie o tym, czemu realistyczna wycena Amazona kończy się trójką z przodu. A nie dlatego, że ktoś tak powiedział w internetach. Tylko dlatego, że matematyka, historia i logika krzyczą to w twarz. Gru, gru, segment 4 będzie jak młot. Dobra, czas włączyć chłodną kalkulację i zrobić to, czego większość rynku boi się, jak bilansu po słabym kwartale. Spojrzeć na fundamenty, zestawić liczby i wyciągnąć logiczny wniosek, gdzie ta maszyna realnie może wylądować. A wszystkie dane, od marż po dynamikę AWS i skalę inwestycji, prowadzą do jednego, bardzo konkretnego zakresu, okolice 300 do 330 dolarów. Popatrz, co tu mamy. Rynek wycenia Amazona przy forward PE około 30. To jest poziom, przy którym historycznie Amazon wyglądał, jakby był przeceniony przez przypadek. Jakby ktoś się pomylił o 1 0 na kalkulatorze i rynek nie zauważył, bo akurat miał przerwę na paprotki. A tymczasem fundamenty nie robią zwykłego ok, jest spoko. One robią agresywny sprint na pełnej adrenalinie. AWS, przyspieszenie do 20% wzrostu, największy od 11 kwartałów, backlog 200 miliardów dolarów plus październik, który przebił cały poprzedni kwartał, CAPEX 125 miliardów dolarów, rocznie wkładane w AI, jakby Jeff Bezos grał w trybie nieograniczone zasoby, moce obliczeniowe, podwojenie od 2022 i plan na kolejne podwojenie, własne chipy, Trainium 2 i Trainium 3 walą wzrost 150%, jakby były na dopalaczu dla serwerowni, AI Inference, Bedrock, który ma być największym silnikiem AI na świecie, partnerstwa Anthropic, OpenAI, miliardy zobowiązań, wszystko w stronę AWS. To nie jest firma w stagnacji, to jest firma, która buduje fabrykę przyszłości, a jej konkurenci stoją i patrzą, zastanawiając się, czy mają w ogóle gdzie to wcisnąć na slajdach dla inwestorów. I teraz najlepsze, EPS Amazona rośnie szybciej niż przychody. Tak, w momencie, kiedy oni topią setki miliardów w AI i centra danych, zysk na akcję przyspiesza. To jakbyś jadł pizzę, burgery i dwie zapiekanki dziennie. A lekarz by ci powiedział, że panie, schudł pan 5 kilo. Nienormalne, a jednak prawdziwe. I teraz czas na moment prawdy. Dlaczego 300 do 330 dolarów to sensowny przedział? Bo Amazon w historii nigdy nie był wyceniany tak nisko przy tak wysokiej dynamice AWS, tak dużym backlogu I tak potężnym cyklu inwestycyjnym. Rynek zawsze rzucał PE wyżej, czasem o 20, czasem o 40%, gdy EPS miał wystrzelić w ciągu kolejnych 2-3 lat, a teraz mamy rekordowy popyt, rekordowe inwestycje, rekordowy backlog, rekordową skalę chmury i najlepsze perspektywy AI w historii spółki. A wycena 30 forward PE to jest jak wyceniać Ferrari, jakby było używaną Skodą, bo ma brud na masce. I najbardziej logiczny, realistyczny przedział czasowy, w którym Amazon może wejść w te poziomy, to perspektywa mniej więcej 2 do 3 najbliższych lat. Spojrzysz na historyczne wyceny, relacje PE do wzrostu EPS, analogiczne cykle Amazona, marże AWS, dynamikę CAPEX, projekcje zysków za 2 do 3 lat, to naturalny zakres, w którym ląduje Amazon przy normalnym zachowaniu rynku, to okolice 300-330 dolarów. To nie jest magia, to nie jest zgadywanie, to nie jest ktoś tak powiedział, to jest czysta matematyka i logika, która wrzeszczy. Rynek wycenia Amazona jak śpiocha, a on się dopiero rozgrzewa. Jak tylko inwestorzy zobaczą, że te wszystkie miliardy capexu zaczynają pracować, wycena przeskoczy trzecią setkę, zanim się obejrzysz. I dlatego 300-330 dolarów to nie prognoza, tylko punkt ciężkości, do którego Amazon sam się doprowadza fundamentami. Kropka. Gru, gru, gruchaczu. Sówka kończy, ale to dopiero początek. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów, ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.